Gra Witchfire pojawiła się kilka dni temu w Early Accessie i z tego, co udało mi się przeczytać, jest oceniona naprawdę dobrze, chociaż w sieci nie ma jakoś od groma recenzji, a serio spodziewałem się ich troszeczkę więcej. Witchfire wchodzi do wczesnego dostępu i ma przed sobą świetlaną przyszłość. Choć z pewnością są pewne niedociągnięcia, The Astronauts stworzyli szkielet zdolnej fuzji wrażliwej na strzelanki FPS i kar w stylu roguelite i nie mogę się doczekać, jak będzie to ewoluować z biegiem czasu. Przykładowo przedstawiciel serwisu Games Radar uważa, iż walka została w grze wykonana naprawdę solidnie, a pamiętajmy, że tytuł dopiero publicznie raczkuje, więc będzie ona w przyszłości jeszcze lepsza. Dodatkowo postęp w tytule został bardzo dobrze zrównoważony i kiedy postać ma otrzymać nowy poziom, to czujesz, że po prostu na niego zasługuje i dzięki temu gracze mogą ulepszać różne elementy. Przykładowym takim trzecim plusem jest żywa grafika, która bardzo fajnie pasuje do produkcji i ciężko się od niej przyczepić. Wiadoma sprawa, tam gdzie są plusy, znajdą się również minusy, a jednym z nich są problemy z wydajnością, które dają o sobie znać, lecz tak jak mówiłem wcześniej, jest to Early Access i w większości przypadków twórcy naprawiają to w pierwszych miesiącach. Kolejnym, trochę takim mniejszym minusikiem, na który natrafiłem w kilku wpisach, jest brak zachęty do eksploracji. Mówiąc prościej, na obecny moment gra ma mało rzeczy do zaoferowania i po jakimś czasie po prostu exploring się nudzi. Witchfire to w równym stopniu gra polegająca na zabijaniu hord wrogów, jak i uczeniu się, jak nie odnosić obrażeń. To jedna z kluczowych rzeczy, które gra rzuca na ciebie od samego początku. Pierwsze kilka godzin jest brutalnym sprawdzeniem cierpliwości, do którego ci, którzy nie zaznajomieni są z roguelite'ami, mogą mieć trudności z przystosowaniem się. Kiedy już przejdziesz przez początkową pętlę zabijania, ginięcia, powtarzanie Witchfire staje się bardziej satysfakcjonujące z każdym popełnionym błędem, zmuszając cię do ponownego rozważenia, w jaki sposób podchodzisz do walk i najlepszego sposobu na walkę z wrogami. Witchfire jest niesamowicie dopracowany pod względem mechaniki i grafiki i jak dotąd nie widziałem prawie żadnych błędów ani usterek. To wspaniała, mocno klimatyczna gra, a jej świat jest przesiąknięty tajemnicami, które staną się jeszcze gęstsze w miarę przechodzenia przez wczesny dostęp. Pomimo tylko dwóch obszarów i dwóch bossów fabularnych, sposób, w jaki Witchfire radzi sobie z postępami i zwiększeniem trudności, jest wyjątkowy, oferując prawdziwe wyzwanie, a jednocześnie nagradzając nawet krótkie wypady w ciemność. To jedno z tych doświadczeń z wczesnym dostępem, które sprawiają, że mam ochotę na więcej i nie mogę się doczekać, aż zobaczę, jakie inne makabryczne cuda astronauci wymyślą w przyszłości. W sieci oprócz recenzji Witchfire pojawiły się również nowe informacje o Banishers Ghosts of New Eden, gdzie możemy dowiedzieć się, iż nie będzie to długa produkcja, a przejście głównego wątku zajmie około 20-30 godzin. Dodatkowo za sprawą trailera na kanale IGN twórcy poinformowali graczy, iż opracowanie pozycji zajęło im 5 lat, a produkcja ruszyła zaraz po premierze Vampyra, bo tak, jakby ktoś nie wiedział, za Banishers oraz za Vampyra stoi to same studio. Postanowili także opowiedzieć o okolicznościach, w jakich powstawała gra, gdyż na początku zespół był dosyć mały Jak na produkcję AAA, no i średnio nad Banishers Ghosts of New Eden pracowało około 80 deweloperów równocześnie. Dopiero pod sam koniec produkcji liczba ta wzrosła do trochę ponad setki. Jak na produkcję Don't Nod Entertainment przystało, Banishers Ghosts of New Eden zaoferuje dużą swobodę podejmowania decyzji. Nasze wybory ostatecznie doprowadzą historię do jednego z pięciu alternatywnych zakończeń. Twórcy zdają sobie sprawę, że optymalizacja nie jest jeszcze idealna, dlatego też działają sobie na spokojnie i odpowiadając na pytanie graczy, nie są w stanie definitywnie stwierdzić, jakie opcje graficzne zaoferuje na konsolach. Obecnie celują jednak tryb wydajności z dynamiczną rozdzielczością i 60 klatkami na sekundę oraz w tryb jakości z rozdzielczością 4K i 30 klatkami na sekundę. Aha, no i gra na PC-tach wykorzysta zarówno DLSS, jak i FSR 2.0. Cyberpunk 2077 po uzyskaniu patcha 2.0 stał się niejako nową grą, która oferuje naprawdę w porządku mechaniki. Co więcej, w internecie pojawiają się porównania, gdzie można bliżej przyjrzeć się różnym detalom i sprawdzić, jak zmieniły się od czasu premiery. Niemniej jednak ostatnio mówiliśmy może nie o rekordzie, ale bardziej poprawieniu wyniku, ponieważ pierwszy raz od 3 lat Cyberpunk osiągnął wynik ponad 151 tysięcy osób bawiących się jednocześnie w tytule. Tak było jednak wczoraj, ponieważ ta liczba została już pobita i jestem pewny, że jutro również więcej graczy wejdzie do gry, bo nie zapominajmy, że 26 września, czyli właśnie jutro, ma premierę Widmo Wolności i obstawiam, że wyniki, jakie będzie kręcić ten tytuł przez najbliższy czas, mogą nas ładnie mówiąc powalić. W każdym razie wczoraj o godzinie 16:00 najnowsza pozycja CD Projekt Red uzyskała wynik prawie 170 tysięcy osób grających jednocześnie i podobnie jak w przypadku poprzedniej poprawy, jest to najwyższy wynik od 32 miesięcy. Jeśli dalej nie sprawdziliście patcha 2.0, to gorąco polecam to zrobić. Został on bardzo pozytywnie przyjęty przez społeczność, dlatego wydaje mi się, że nie ma co zwlekać, a powoli trzeba szykować się na Phantom Liberty. Kilka dni temu nareszcie udało mi się przejść Star Wars Jedi Survivor i powiedzieć, że grało mi się spoko, to jakby nic nie powiedzieć. Fakt, występowały błędy bądź jakieś bugi w walce, ale nie przeszkadzało mi to i po prostu udało mi się tytuł skończyć. W dużym stopniu pomogło mi w tym wprowadzenie DLSS-a, bo wcześniej nie miałem nerwów na lagi, a występowały one niemal cały czas, nawet na niskich ustawieniach. Po zakończeniu produkcji pojawiło się w mojej głowie jedno pytanie: czy powstanie kontynuacja? I prawdę mówiąc, powstanie, chociaż nie jest to na razie oficjalnie potwierdzone przez ani EA, ani przez Respawn, lecz potwierdził to pewny rudzielec, do którego pałam nie lada sympatią. Cameron Monaghan, znany z roli Cala Kestisa, wziął udział w jednym z paneli dyskusyjnych na tegorocznym Comic Conie, który odbył się w dniach 16-18 września. Jak sam przyznał, trwają wstępne prace nad trzecią częścią, lecz wiadomo, nic nie może zdradzić. Pracujemy nad trzecią odsłoną, ten proces już trwa. To duże przedsięwzięcie, do tej pory odbyło się kilka rozmów, ale mam nadzieję, że gdy wszystko zostanie powiedziane oraz ustalone, będziemy mogli przystąpić do działania, by stworzyć coś naprawdę fajnego. Na obecny moment ciężko jest w ogóle cokolwiek mówić o projekcie, ponieważ słowa Monaghana same potwierdziły, że trzecia odsłona cyklu znajduje się na bardzo wczesnych etapach prac. Mortal Kombat 1 swoją premierę miał 14 września i byłem ciekawy, po jakim czasie redakcja Digital Foundry opublikuje odcinek, w którym skupiał się na najnowszej bijatyce. Długo czekać nie musiałem, ponieważ film został opublikowany wczoraj, czyli 10 dni po oficjalnym debiucie. Wydaje mi się, że nie ma się co tutaj zbytnio rozgadywać. Przedstawiciel DF przyznał to głośno, iż deweloperzy z NetherRealm Studios fantastycznie poradzili sobie z Mortalem na PlayStation 5 oraz na Xboxy Series XS. Jego zdaniem nie ma się o co przyczepić, a tytuł solidnie trzyma się 60 klatek na sekundę. Co ciekawe, nawet na Xboxie Series S. Sytuacja wygląda natomiast całkowicie inaczej w przypadku Nintendo Switcha, ponieważ wersja na tę konsolę to po prostu pomyłka. Produkt od Japończyków sięga rozdzielczości tak niskiej jak 396p, a do tego płynność rozgrywki potrafi spaść nawet do 10 klatek na sekundę. Co jak mówiłem przed chwilą jest jedną wielką pomyłką i ani na chwilę nie powinno to tak wyglądać. Nie zmienia to faktu, że handheld momentami ma przebłyski i stara się dociągnąć do tych 60 FPS-ów, lecz przeważnie blokuje się przy 55. Wniosek jest jeden, jeśli macie Switcha i chcecie kupić sobie na niego Mortal Kombat 1, to najprościej w świecie nie róbcie tego. Przynajmniej nie teraz, bo wydaje mi się, że nikt nie będzie miał frajdy z grania na 20 klatkach, czy tam 30 z paskudną rozdzielczością. Nie da się ukryć, że Valve pokazało, jak się robi handheldy i tego idealnym przykładem był Steam Deck. Sukces sprzętu sprawił, że inni producenci zaczęli tworzyć podobne rozwiązania. Wiadomo jednak, że technologia idzie w górę i topowe konsole, jakimi są PlayStation 5 oraz Xbox Series XS, otrzymają swoje takie odświeżone nowe edycje. Co jednak ze Steam Deckiem? No niestety, ale na najnowszą i mocniejszą wersję trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. A przynajmniej twierdzi tak jeden z projektantów pracujących w firmie Valve. Dokładnie mówiąc, ostatniego czasu udzielił on wywiadu dla portalu The Verge, gdzie potwierdził, iż Steam Deck nie doczeka się w najbliższym czasie nowej wersji. Lecz jaki jest tego powód? Ano okazuje się, że firma nie chce wprowadzać wielkich zmian, żeby nie wiązało się to później ze zwiększonym poborem energii, a co za tym idzie mniejszą żywotnością baterii. Jest to dla nas istotne, żeby Steam Deck oferował programistom stałą wydajność, żeby tym samym przekaz dla klientów był prosty. Każdy użytkownik Steam Decka może zagrać w te same gry. Nie można lekceważyć wzrostu wydajności, ale chcemy to zrobić tylko wtedy, gdy będzie on znaczący. Nie chcemy, żeby odbyło się to kosztem wydajności energetycznej i żywotności baterii. Nie spodziewam się, żeby nastąpiło to w przeciągu najbliższych kilku lat, ale w dalszym ciągu monitorujemy rozwój architektury i procesów produkcyjnych, żeby zobaczyć, w jakim kierunku to zmierza.